Man wünscht sich ja Kinder, ne?
Chcemy mieć dzieci.
Man möchte Kinder.
Marzymy o dzieciach.
Was dagegen spricht, ist natürlich, ja, erstmal alles aufgeben, die Arbeit für die Frau, erstmal zu Hause bleiben.
Co stoi na przeszkodzie? Kobieta najpierw musi się poświęcić, na przykład zostawić pracę. Miałam dobrą pracę, ale zrezygnowałam z niej dla moich dzieci. No i koszty. Dzieci kosztują.
Kinder kosten Geld.
Dopóki dziecko nie skończy nauki i nie założy rodziny, potrzeba dwieście albo trzysta tysięcy euro.
Ja, ja, ist es veranschlagt.
Trzeba o tym pamiętać.
Ja.
Und wenn es keine Kinder gibt, gibt es ja keine älteren Leute mehr.
Jeśli nie będzie dzieci, to nie będzie dorosłych.
Also ich meine, die Generation muss ja weitergehen, oder nicht?
Populacja musi się odtwarzać.
So momentan Kinder zu haben.
Teraz zdecydowanie nie chciałbym mieć dzieci, tylko mnie denerwują.
Mich nerven sie einfach nur, also.
A mnie wcale, tylko nie mam odpowiedniej kobiety.
Eigentlich nicht. Genau die richtige Frau.
Teraz absolutnie nie. Może kiedyś, ale nie teraz. Na pewno nie.
Also ich hab, wenn meine Nichte überall einen kommt und es ist halt voll schön, wenn das Kind lacht und sowas.
Kiedy mój siostrzeniec jest ze mną i się śmieje, czyż to nie piękne?
Ist doch voll toll, oder nicht?
Es verändert sich das Leben total, weil es kommt eine dritte Person.
Dziecko całkowicie zmienia życie. Pojawia się ktoś trzeci.
Już nie mogę tak po prostu powiedzieć, wieczorem wychodzę.
Man wird dann dadurch besser.
Człowiek staje się przez to lepszym. Życie nie kręci się już tylko wokół nas samych.
Die Welt dreht sich nicht mehr um sich.
Ja, dieses, dieses Familienmodell, Vater, Mutter, zwei Kinder, drei Kinder, das ist, glaube ich, mittlerweile so überholt.
Model rodziny ojciec, matka, dwoje dzieci to już przeszłość. Może w najbliższych latach będziemy mówić moja surogatka, moja matka, mój ojciec, czyli trzy osoby, które chcą wziąć odpowiedzialność za ciebie.
In Jahren wirklich ganz dass man vielleicht auch sagen kann, Leihmutter, äh, meine Mutter, mein Vater. Das sind drei Leute, die Verantwortung für das Kind.
Gdybym nie mogła mieć dzieci, to wybrałabym adopcję. Nie mogłabym żyć bez dzieci.
Ich kann mir nicht vorstellen, für immer kinderlos zu sein.
Kann ich mir auch ohne Kinder vorstellen, so mit dem Mann und viel rumreisen, vielleicht viel erleben.
A ja właściwie tak. Z mężem, ciągle w podróży, nowe bodźce. Ale mając pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt lat, byłoby mi trochę smutno.
Aber dann irgendwann so mit fünfzig, sechzig wird es, glaube ich, ein bisschen trostlos.